Witam wszystkich, z Tiger bonzo, znacie mnie z YouTube'a i inne rzeczy. Yy, chciałem tu też poinformować w sprawie przejazdów kolejowych. To jest szczególnie mówione w kierunku do kierowców, żeby nie gazować. Jak widzicie, yy, yy, że będzie jechał pociąg, tu zatrzymujecie się, a nie prujecie, a nagle widzicie, że szlaban się zamyka. No właśnie, <clears throat> dużo takich wypadków jest, że nie zwracają uwagi kierowcy na szlaban, jak się zamyka. No i wpadają w tory kolejowe. No co się dzieje? No właśnie. Kierowca i inni są poza światem, jak się mówi. To jest bardzo ważne właśnie tego typu, że trzeba zwalniać. Jak jest przejście kolejowe, trzeba zwalniać. Sprawdzać, czy coś jedzie, czy nie, czy lub jak widzicie, że się zamyka, zatrzymujecie się. Dużo kierowców wielki błąd robi właśnie w tym kierunku, że a, jeszcze zdążę, wiadomo, że światło miga na czerwono, że zaraz będzie szlaban zamyka. Fru! Jeszcze może zdążę. Uda mi się przejechać na drugą stronę przed zamknięciem szlabanu. Ale właśnie, gubi tu was kierowcę. Kierowców, kierowców, jeszcze raz kierowców was gubi. Nie szkoda wam życia. Życie jest jedno. Jedno życie jest. I to jest skierowane do kierowców, do młodzieży, którzy mają prawo jazdy i jeżdżą, też muszą uważać. A szczególnie przy torach kolejowych lepiej zwolnić, zobaczyć. Ja wiem, że niektóre szlabany są uszkodzone, no ale trzeba zwolnić. Jak jest znak, to wiadomo, że trzeba rozejrzeć się, stanąć, zobaczyć lewa, prawa, czy nic nie jedzie. Jak je, nie jedzie, jedzie się, a nie na ostatnią chwilę, a później wypadek. Dużo kierowców ginie. Bardzo dużo. I to jest właśnie to. I to jest właśnie do kierowców, do młodzieży, którzy mają prawo jazdy i próbują się popisać przy innych kolegach, koleżanek. Uważajcie, życie jest jedno. Życie się nie cofnie. Tiger bonzo tutaj informuje tego typu. Pozdrawiam, tego typu bęc.